Piąte zwycięstwo z rzędu odnieśli trzecioligowi piłkarze Motoru Lublin. Z tej okazji nie mógł paść inny wynik niż 5-0 dla gospodarzy, którzy na arenie Lublin w sobotę podejmowali Orzeł Przeworsk. To kolejne wysokie zwycięstwo Motoru na arenie Lublin. Wcześniej podopieczni Mariusza Sawy na obiekcie, na którym grają od wiosny, pewnie pokonali 5-1 Hetmana Żółkiewka. Kolejny raz też bramki strzelili m.in. obrońcy Motoru Iwan Diki i Bartosz Karwan. Obaj zaliczyli po trafieniu także kolejkę wcześniej, dając swojej drużynie zwycięstwo z Podlasiem Biała Podlaska 2-1.
Się cieszę, że strzelają obrońcy, ale cieszę się też, że strzelają napastnicy, bo mówię, Myśliwiecki już w tej rundzie pokazał, że to, że w czwartej lidze strzelał tyle bramek, to nie jest przypadkiem. Tutaj też już parę strzelił i myślę, że na tym nie poprzestanie.
O ile w drugiej połowie Motor dominował i swoją przewagę udokumentował czteroma bramkami, o tyle pierwsza połowa wcale nie wskazywała, że mecz zakończy się wysoką wygraną gospodarzy. W pierwszej połowie na boisku działo się niewiele. Lublinianie dłużej utrzymywali się przy piłce, jednak ciężko było przebić im się przez obronę graczy z Przeworska. Gdy wydawało się, że pierwsza połowa zakończy się bezbramkowym remisem, o swojej znakomitej formie przypomniał Paweł Myśliwiecki. 25-latek 4 minuty przed przerwą wykorzystał bardzo dobre dośrodkowanie rzutu rożnego, strzałem głową z 5 metrów pokonał golkipera gości i tym trafieniem rozwiązał worek z bramkami Motoru Lublin.
Ta pierwsza bramka troszeczkę pozwoliła nam luźniej grać i pozwoliła nam grać to, co lubimy, grać do przodu, utrzymywać się przy piłce i mówię, no, zaczęło to wyglądać tak, jak żeśmy chcieli. No, druga połowa to już zdecydowana dominacja, wydaje mi się, no, mojego zespołu. Także wydaje się, że wynik 5-0 bardzo duży, ale mogły paść jeszcze inne bramki. Ale to nie ma co narzekać. 5-0 fajny wynik i czekamy na następne mecze. Czekają nas teraz derby w Pucharze i mecz ze Stalą Rzeszów, także skupiamy się już na najbliższych dniach przed meczem z Lublinianką.
Z Lublinianką piłkarze Mariusza Sawy zagrają w środę o 19:00 w finale Pucharu Polski Lubelskiego Związku Piłki Nożnej. Ten mecz rozpocznie się o godzinie 19:00 na arenie Lublin. Natomiast trzecioligowe spotkanie ze Stalą odbędzie się 25 kwietnia o 16:00 w Rzeszowie.